Witajcie, moi drodzy, witajcie w magicznym świecie warcabów. Witajcie, miłośnicy gier planszowych, łamigłówek i kombinowania. Na początek chciałbym przedstawić Wam kilka przykładów debiutu partii warcabowych. Podobnie jak w szachach, partie warcabowe mają swoje otwarcia, a każdy z nich, prawie każdy z nich ma swoją nazwę. Dla przykładu partię w szachach możemy otworzyć na dwadzieścia sposobów, ale niektóre z nich są ewidentnym błędem i nie powinny być zagrane. Partię warcabową możemy otworzyć na dziewięć sposobów i tutaj każde otwarcie jest otwarciem dobrym, akceptowalnym, żadne z nich nie może być uznane jako błąd. To, co wybierzecie, będzie jednak determinować styl całej partii, a przez to styl waszej rozgrywki. dziewięć sposobów, na które możemy otworzyć, no to jest oczywista sprawa. Spójrzmy na naszą warcabnicę, oto jest dziewięć sposobów, na które możemy otworzyć grę warcaby. I teraz przeanalizujmy sobie, jak, jakie mamy otwarcia, jak one się nazywają i zobaczmy, jakie mamy warianty do tych otwarć. Najpopularniejsze z otwarć trzydzieści dwa dwadzieścia osiem jest to tak zwane otwarcie klasyczne. Mamy również trzydzieści jeden dwadzieścia siedem, drugie z otwarć, znan-, zwane jako otwarcie polskie. Kolejne trzydzieści trzy dwadzieścia osiem. Tutaj mamy otwarcie Sijbrandsa, nazwane od holenderskiego gracza Tona Sijbrandsa, holenderskiego warcabistę, mistrza świata z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Dalej, trzydzieści jeden dwadzieścia sześć. Kolejne otwarcie to jest otwarcie krawędziowe. trzydzieści cztery trzydzieści, zwane otwarciem francuskim. trzydzieści trzy dwadzieścia dziewięć, otwarcie, które na, na, nosi nazwę diament. trzydzieści cztery dwadzieścia dziewięć, kolejne, ono nosi nazwę bramka rogatka. I trzydzieści pięć trzydzieści, otwarcie dzikiego konia. I praktycznie tutaj wymieniliśmy wszystkie otwarcia, za wyjątkiem jednego, trzydzieści dwa dwadzieścia siedem. Bardzo ciekawe, to otwarcie akurat nie ma nazwy, jest, e, najrzadziej wybierane według, e, Turbo Database dwa tysiące dwa. Na dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy gier zostało wybrane osiemset trzydzieści trzy razy, to jest trzydzieści cztery razy rzadziej od przeciętnej, mm, od przecię-, od przeciętnego średniego otwarcia.
Wróćmy więc do początku i przeanalizujmy sobie każde z nich. Po pierwsze, otwarcie klasyczne trzydzieści dwa dwadzieścia osiem. W jaki sposób czarne mogą odpowiedzieć na to? Mamy wariant symetryczny, czarne odpowiadają dziewiętnaście dwadzieścia trzy, następuje wymiana. Potem może być kontynuowana w ten sposób trzydzieści trzy dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy trzydzieści dwa, odbicie dwadzieścia osiem. Sytuacja około równej, jak najbardziej grywalna rzecz. Alternatywa do trzydzieści dwa dwadzieścia osiem, wariant nowoczesny, gramy osiemnaście dwadzieścia trzy. I tutaj ciekawe, to już jest pierwsza okazja dla białych, żeby popełnić błąd, żeby wybrać nieprawidłowe zagranie i takim nieprawidłowym zagraniem będzie trzydzieści siedem trzydzieści dwa. Po takim zagraniu zobaczmy, co się dzieje. Nasz silnik pokazuje wyraźną przewagę czarnych. Dlaczego? Zobaczmy sobie dalej. Zobaczyliście sugerowane zagranie dwadzieścia trzy dwadzieścia dziewięć, jak najbardziej. Ta odpowiedź jest najlepsza dla czarnych w tej sytuacji. Automatycznie może ukarać białe. Biały ma teraz do wyboru jedno z tych dwóch bić, jedno z nich musi zostać wykonane. Zobaczmy więc, jak wygląda bicie trzydzieści cztery na dwadzieścia trzy. Następuje natychmiastowa reakcja czarnych, zagranie siedemnaście dwadzieścia dwa, które zmusza białego piona od, do odejścia na pole siedemnaście do bicia. No i teraz część z Was widzi może, jak to będzie dalej kontynuowane. Po, po wybiciu następuje, następuje odbicie trzech, a w zasadzie można powiedzieć czterech pionów białych. Trzy następują natychmiastowo, natomiast białe w tej sytuacji nie mają żadnej możliwości, żeby obronić już wolnego piona stojącego na siedemnastym polu. W przypadku tego zagrania i wybraniu alternatywnego bicia sytuacja niewiele się zmienia. Zobaczmy sami. Po wybiciu następuje tylko krótka wymiana i tak naprawdę sytuacja jest dokładnie taka sama. Pion na polu dwadzieścia osiem jest zmuszony do odejścia, więc odchodzi. I tutaj dalej mamy e, sytuację jasną, wybicie trzech pionów i czwarty pion będzie zabity przy następnym posunięciu. Wróćmy jednak na początek przy trzydzieści jeden dwadzieścia siedem, tak zwane otwarcie polskie. I tutaj warianty mamy dziewiętnaście dwadzieścia trzy, jest to wariant półklasyczny, który można odpowiedzieć chociażby trzydzieści trzy dwadzieścia osiem. I teraz czarne muszą uważać, ponieważ ruch czternaście dziewiętnaście znowu by się okazał błędem, tym razem opłakanym dla czarnych w skutkach. Zobaczmy, wykonajmy sobie ten ruch, sprawdźmy silnik.
Przewaga białych wyraźnie urosła. Dlaczego? No już rozpoznaliśmy sobie tę sytuację. Po zagraniu białych takich, czarne są zmuszone do bicia, na co w reakcji białe grają trzydzieści cztery dwadzieścia dziewięć, zmuszając czarnego piona do bicia, do odejścia i sami widzicie, co się wydarzy po takim biciu. Biały odbiera natychmiastowo trzy czarne piony i czwarty pion będzie również zabrany przez białe w następnym posunięciu. Więc tutaj uważajcie, uważajcie na to, ta kombinacja tu po, po odegraniu i po popełnieniu błędu podejście dwadzieścia osiem dwadzieścia dwa jest nazywana kombinacją początkującego w wariancie w otwarciu polskim i wariancie półklasycznym. Dalej, otwarcie z lewego skrzydła jako alternatywa dla otwarcia polskiego. Po mm, otwarciu trzydzieści jeden dwadzieścia siedem czarne mogą odpowiedzieć siedemnaście dwadzieścia jeden, po czym białe mogą odpowiedzieć trzydzieści siedem trzydzieści jeden. To jest jedna z możliwości, lub jeżeli czarne wolą wybrać siedemnaście dwadzieścia dwa, jest to wariant, który się nazywa Wielki Skok. Można po takim wariancie trzydzieści sześć trzydzieści jeden, przykładowo czarne dwadzieścia, grają dwadzieścia dwa dwadzieścia osiem i tutaj po odegraniu, po odbiciu następuje taka wymianka i sytuacja jest wyrównana w tym momencie w obu szeregach. Mamy też po tyle samo białych i czarnych pionów. Więc tutaj są możliwości przy otwarciu polskim. Przejdźmy dalej. Otwarcie trzydzieści trzy dwadzieścia osiem, czyli to otwarcie. Otwarcie trzydzieści trzy dwadzieścia osiem, otwarcie Siebrandsa, holenderskiego mistrza świata z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku i wariant staroholenderski jako odpowiedź osiemnaście dwadzieścia trzy, to jest jedna z możliwości, lub wariant, nowo, wariant nowoczesny, który jest osiemnaście dwadzieścia dwa. Po tych wariantach może nastąpić szereg, szereg wymian, szereg rozgrywek, natomiast co warto tutaj, na co warto tutaj zwrócić uwagę? Przy odpowiedzi w wariancie nowoczesnym osiemnaście dwadzieścia dwa nie najlepszym posunięciem jest dla białych trzydzieści jeden dwadzieścia siedem. Nie jest to być może taki strasznie taki duży błąd, natomiast jest to pewna niedokładność, która utrudnia później rozgrywkę białym. Czarne odpowiadają trzydzieści, dwadzieścia dwa trzydzieści trzy, przy czym w odpowiedzi trzydzieści trzy, wybiciu trzydzieści trzy dwadzieścia osiem mogą nastąpić jeszcze takie wymiany. Natomiast czarny troszeczkę gorzej stoi w rozdaniu, jest, nie ma żadnego piona w centrum. Tutaj dodatkowo pion na polu dwadzieścia siedem blokuje możliwość blokuje możliwość rozwoju. Tutaj jest brak możliwości wejścia do centrum, bo jak widzicie, zakończyłoby się to tak naprawdę odbiciem dwóch pionów, więc, więc nie jest to, nie jest to najlepsze, nie jest to zbyt grywalne. Wróćmy sobie na początek jednak i rozważmy kolejne z otwarć. trzydzieści jeden dwadzieścia sześć jest to otwarcie krawędziowe i tutaj w otwarciu krawędziowym mamy, mamy jakie zadanie? Mamy blokować przesuwanie się pionów z lewego skrzydła dzięki temu. Więc co możemy? Możemy to zaakceptować, ale przejąć inicjatywę na centrum, grając dziewiętnaście dwadzieścia trzy. Jest to tak zwane przyjęte otwarcie krawędziowe. Jest też alternatywna wersja, odrzucone otwarcie krawędziowe, czyli wyciągnięcie piona zainstalowanego na dwadzieścia sześć celem poprowadzenia wymian. Wymiany mogą wyglądać w ten sposób i mamy wyczyszczoną wtedy sytuację na lewym skrzydle. To było otwarcie krawędziowe. Następne otwarcie trzydzieści cztery trzydzieści. Jest to otwarcie tutaj. Jest to otwarcie francuskie i jeden, jedna z odpowiedzi jest to wariant Geparda dwadzieścia dwadzieścia pięć, który blokuje wejście białego na to pole, jako gdyż jest możliwe podwójne bicie, dlatego też należy, należy po wariancie Geparda uważać z dalszym rozwojem tutaj na prawym skrzydle. Alternatywą do zagrania wariantu Geparda jest wariant Otinka, nazwany od holenderskiego warcabistę siedemnaście dwadzieścia dwa, czyli ignorujemy zagranie na krawędzi i raczej zajmujemy się centrum. Kolejne zagranie trzydzieści trzy dwadzieścia dziewięć, zagranie diament. Najczęściej wybieraną odpowiedzią jest odpowiedź klasyczna dwadzieścia dwadzieścia cztery. Kolejne z otwarć trzydzieści cztery dwadzieścia dziewięć. Jest to otwarcie bramka lub rogatka, po angielsku fork lock. Pochodzi od nazwy struktury w warcabach, która jest bardzo często wykorzystywana i lubiana przez warcabistów jako, jako taka struktura umożliwiająca wykonanie kombinacji. I najczęściej, najczęściej wy, wy, wybierana odpowiedź to jest albo wariant Chizowa dziewiętnaście dwadzieścia trzy, nazwany od Aleksieja Chizowa, rosyjskiego dziesięciokrotnego mistrza świata w warcabach, czy też inne rozwiązanie siedemnaście dwadzieścia dwa, wariant pawian. I jako ostatnie mamy trzydzieści pięć trzydzieści, czyli otwarcie dzikiego konia. I po odpowiedzi przykładowo dwadzieścia dwadzieścia pięć należy, białe muszą szczególną uwagę zwrócić na to, że ten ruch miał na celu zablokowanie, zablokowanie pionom z pola trzydzieści dwa oraz trzydzieści trzy wykonania ruchu na dwadzieścia osiem. Takie wykonanie ruchu kończy się utratą przewagi. Możemy sobie to tutaj e, zademonstrować. Po wybraniu tego ruchu spada przewaga, gdyż może to być natychmiast wykorzystane przez e, czarne. I tutaj mamy po zagraniu dziewiętnaście dwadzieścia trzy, mamy odbicie i mamy podwójne bicie. Identycznie sytuacja ma się w przypadku zagrania trzydzieści trzy dwadzieścia osiem. Następuje taka kombinacja takiego bicia, więc, więc należy tutaj uważać przy otwarciu dzikiego konia i odpowiedzi dwadzieścia dwadzieścia pięć. To tyle na ten moment. Trzymajcie się ciepło. Powodzenia w waszych rozgrywkach i do usłyszenia następnym razem.